W PGR-ze człowiek nie był ani rolnikiem, ani gospodarzem. Nie podejmował decyzji, nie miał wpływu na to, co zasieje, co zbierze, ani co zrobi z plonem. Wszystko ustalono na górze, w biurze kierownika, w komitecie partii, w planie centralnym. Pracownik miał tylko wykonać rozkaz, często nie rozumiał sensu tego, co robił, a jeszcze częściej nie próbował go rozumieć. Po co się starać, skoro nic nie zależy od ciebie? Po co myśleć, skoro myślenie było podejrzane? Rano meldował się na stanowisku. Czasem orał pole, które nie miało być obsiane. Innym razem zbierał zboże, które dawno zgniło, bo nie było komu odebrać. Zdarzało się, że nawożono ziemię w deszczu, wiedząc, że wszystko spłynie, albo krowy karmiono paszą, której same nie chciały jeść. Bezsens pracy był codziennością. Ludzie śmiali się z tego przy wódce, ale w głębi duszy czuli, że są nikim. W maszynie, która nie słuchała, tylko wymagała. W systemie, który nie nagradzał za myślenie, tylko za posłuszeństwo. Inicjatywa była podejrzana. Kto chciał coś zmienić, był traktowany jako wróg albo wariat. Najlepiej było nie wychylać się, robić swoje, poczekać. W PGR-ach nie liczył się człowiek, liczyły się normy, statystyki, plany. A że często były fałszowane? Tym gorzej dla prawdy. Pracownicy stali się trybikami w zdezolowanej maszynie. Nikt ich nie słuchał, nikt ich nie pytał, nikt nie rozmawiał o przyszłości. Każdy dzień był taki sam, dławiący, bez znaczenia. Ich praca nie budowała, tylko podtrzymywała pozory. Tak właśnie upadła godność. Nie przez biedę, ale przez brak sensu. Człowiek, który nie widzi skutku swojej pracy, przestaje wierzyć w siebie, a potem przestaje chcieć. Kolejnym tematem, jaki poruszymy, będzie brak własności. W PGR-ach nic nie było twoje, ani ziemia, którą orałeś, ani traktor, którym jeździłeś, ani mieszkanie, w którym spała twoja rodzina. Wszystko było państwowe, czyli należało do kogoś nieznanego, odległego, abstrakcyjnego. A skoro było niczyje, to nikt o to nie dbał. Baraki mieszkalne były tymczasowe, ale ludzie żyli w nich przez dekady. Stare bloki sypały się od wilgoci mrozu. Nie wolno było nic zmienić, dobudować, wyremontować na własną rękę, bez pozwolenia z góry, a pozwolenia rzadko przychodziły. Ziemia, którą rodziny uprawiały przez lata, nie należała do nich. Nawet grządki z warzywami przy domu czasem były traktowane jako nielegalne zajęcie mienia państwowego. Traktor, którym ktoś jeździł codziennie, mógł być w każdej chwili odebrany, przeniesiony do innego gospodarstwa, bo taka decyzja. Ten brak własności miał cichy, ale potężny wpływ psychologiczny. Człowiek, który nie czuje, że coś do niego należy, nie czuje się odpowiedzialny, nie myśli o przyszłości, nie inwestuje, nie remontuje, nie dba. Bo i po co? Pożyjemy, zobaczymy, mówili, ale nie mieli na co patrzeć. Dzieci wychowane w tym systemie nie miały poczucia dziedziczenia czegokolwiek. Nie było domu rodzinnego, który można było przekazać. Nie było pola, które można by rozwijać. Nie było historii, która mogłaby trwać. PGR-y produkowały nie tylko żywność, produkowały pokolenia ludzi, którzy przez całe życie nie posiadali niczego własnego i przez to nie nauczyli się, jak się o coś troszczyć. Kolejnym tematem będzie system kar i zastraszania. W PGR-ach strach był cichym nadzorcą. Nie nosił munduru, nie miał nazwiska, ale wszyscy go znali. Przypominał o sobie przy każdym milczeniu, każdej niewygodnej rozmowie i każdym pytaniu, które ktoś się bał zadać. Zasady były proste. Rób, co ci każą, nie wychylaj się, nie pytaj dlaczego. Kto pytał, stawał się podejrzany. Kto mówił zbyt głośno, ryzykował wszystko. Z dnia na dzień można było stracić pracę, a razem z nią mieszkanie, dostęp do opału, kartki żywnościowe, szkoły dla dzieci. Bo wszystko było powiązane. System był zamknięty jak klatka. W każdej klatce są strażnicy. W PGR-ach nie byli nimi milicjanci, lecz często sąsiedzi z klatki obok. Donosy były normą, pisane z zawiści, strachu lub dla korzyści. Czasem wystarczyło jedno słowo, by komuś podziękowano za współpracę. I to dosłownie, bez wypowiedzenia, bez dyskusji, bez prawa głosu. Kierownik miał władzę absolutną, decydował, kto dostanie lepszą dniówkę, kto trafi do chlewu, a kto na pole w największy mróz. Gdy ktoś był niepokorny, potrafiono go przenieść na najcięższą robotę, nieformalnie, bez usadzenia, dla przykładu. Zdarzały się przypadki zastraszania rodzin. Dzieci nieprzyjęte do przedszkola, żona przeniesiona do najgorszej zmiany, mąż bez wypłaty za złe nastawienie. Ludzie często uczyli się milczeć, z czasem przestawali nawet myśleć, że może być inaczej. Cisza była walutą przetrwania, prawda była zagrożeniem, a lojalność wobec systemu często jednym sposobem, by się nie stoczyć. Ten mechanizm nie tylko niszczył jednostki, niszczył więzi i zaufanie w wspólnotę. Sąsiad przestawał być sąsiadem, stawał się potencjalnym donosicielem. To nie był tylko strach przed utratą pracy, to był strach przed całkowitym zniknięciem z życia społecznego, z kolejki po chleb, z listy potrzebnych ludzi. Kolejnym tematem będzie praca ponad siły. W PGR-ach praca była twarda jak ziemia, którą codziennie deptali. Rzadko chodziło o wydajność, często chodziło po prostu o to, by człowieka zmęczyć, przycisnąć do gleby, zająć mu każdą godzinę dnia, by nie miał siły ani czasu na myślenie. Roboty nie brakowało, ale sensu w niej już tak. Ludzie zrywali się o świcie jeszcze przed dźwiękiem budzika, w ciemności, zimnie i błocie. Kobiety ciężarne nosiły ciężary, mężczyźni po 40 wciąż pracowali jak dwudziestolatkowie. Nie było taryfy ulgowej, nie było nie dam rady. Czasami praca trwała od rana do późnego wieczora, w deszczu, na mrozie bez przerwy. Posiłki jedzono na stojąco, o ile w ogóle były, a kiedy kończyła się dniówka, zostawiało tylko zmęczenie, tak głębokie, że człowiek zasypiał z rękami brudnymi od smaru i nawozu. Wynagrodzenie często było żenujące, wypłaty spóźnione, premie uznaniowe, czyli praktycznie tylko dla wybranych. Bywało, że pensje wydawano częściowo w naturze, ziemniaki, jabłka, mąka i no szczerze, nie starczało ani na godne życie, ani na leki, ani na plany. Niektórzy harowali przez dekady, bez emerytury, bez umowy, bez zabezpieczeń. A kiedy zachorowali, system nie znał ich nazwiska, upadli, zniknęli. To nie była tylko ciężka praca, to był powolny proces zażywania człowieka, jak narzędzia, które służy do końca, a potem się je wyrzuca. Następny temat to trupy na polach. W historii PGR-ów są miejsca, których nikt nie opisał i groby, których nikt nie odwiedza. Ludzie ginęli, W maszynach, na silosach, w środku zimy, w samotnych, nieoświetlonych oborach. I nic się nie zmieniło. Wypadki były powszechne. Traktory bez świateł, maszyny bez osłon, chemikalia bez instrukcji. Ktoś wpadł pod bronę, ktoś zgasł w silosie, ktoś dostał prądem przy naprawie pompy. Kierownik wzruszał ramionami, rodzinie wręczono kopertę, sprawy nigdy nie wychodziły poza wieś. Nikt nie liczył ofiar, bo nikt nie chciał ich liczyć. W statystykach wszystko wyglądało dobrze. PGR działał, produkował, przodował, a że zginął jeden, drugi, piąty, życie ludzkie w systemie kolektywnym miało wartość mniejszą niż tona nawozu. Zdarzały się też śmierci ciche, które nie trafiały do akt, samobójstwa, ludzie pękali. Jeden powiesił się w stodole, inny utopił się w stawie, ktoś rzucił się pod pociąg. Przez długi, przez strach, przez poczucie, że już nic się nie zmieni. Wspomnienia o tych znikały szybciej niż ślady na śniegu. Sąsiedzi milczeli, rodzina też. Wstydu, ze strachu, z braku sił. Bo w PGR-ach nawet śmierć była problemem, o których nie należało mówić. To były ofiary systemu, ale nigdy nie miały pomników. Nawet imion nikt ich nie pamięta. I właśnie to bolało najbardziej, że można było zniknąć zupełnie bez krzyku, bez śladu. Także kolejnym ciekawym tematem jest celowe rozpijanie ludzi, chociaż nie działo się to we wszystkich PGR-ach oraz nie u wszystkich, którzy tam pracowali. Wódka była wszędzie, w kantorku kierownika, na pace traktora, w kieszeni roboczej kurtki. Była nagrodą, walutą, lekarstwem, przekleństwem i narzędziem kontroli. W PGR-ach nie walczono z alkoholizmem. Przeciwnie, system karmił się nim. Po każdej dniówce należało się flaszka za dobrze zaorane pole, pół litra za nadgodziny w chlewnie, czasem nawet zaliczkę wpłaconą w butelce. Zanim jeszcze człowiek zdążył coś zrobić, kierownicy przymykali oko. Czasem sami stawiali. Pijany pracownik nie zadawał pytań, nie stawiał się. Był posłuszny, przewidywalny, złamany. Wódka rozmywała ból, głód, poczucie bezsensu. Znieczulała na brud, niską pensję, chorą krowę, która konała bez lekarza. Pili wszyscy, mężczyźni, kobiety, czasem i nastolatki. Dzieci wychowywały się w domach, gdzie zapach spirytusu był silniejszy niż zapach chleba. Największą tragedią było to, że picie stawało się rytuałem społecznym. Kto nie pił, był podejrzany, kto próbował z tym skończyć, tracił towarzystwo, czasem i pracę. Alkohol zastępował wspólnotę, przyjaźń, rodzinę. Niszczył po cichu, ale skutecznie. System nie walczył z alkoholizmem, bo był mu wygodny. Pijany człowiek nie myśli o zmianie, nie pisze skarg, nie jedzie do miasta szukać lepszej pracy, tylko wraca na pole, z kacem, z butelką, z pustym wzrokiem. Teraz porozmawiajmy o kobietach w PGR-ach. Kobieta w PGR-ach była wszędzie. Przy dojarkach, na polach, kuchni, chlewni. Pracowała tyle samo co mężczyzna, czasem więcej, ale nikt jej za to nie szanował. System nie widział w niej człowieka, tylko ręce do roboty i ciało, które można było wykorzystać do pracy. Była tanią siłą roboczą, zawsze dostępną, zawsze w cieniu. Rano zaprowadzała dzieci do przedszkola, potem szła do pracy. Często bez śniadania, bez odpowiednich ubrań czy sił.
Po południu wracała do domu, gdzie czekało gotowanie, pranie, pomoc w lekcjach oraz swój mężczyzna na kanapie. Zdarzało się, że kobieta pracująca w PGR-ach musiała być lojalna wobec kierownika, brygadzisty, traktorzysty. Dopiero po latach zaczęły mówić te, które przeżyły i dziś wiadomo, PGR nie był tylko miejscem pracy. Dla wielu kobiet był miejscem codziennego strachu, psychicznego, ekonomicznego czy fizycznego. A teraz dzieci bez przyszłości. Dzieci w PGR-ach nie miały dzieciństwa. Zamiast bawić się na podwórku, często pracowały od najmłodszych lat, po lekcjach lub nawet zamiast nich szły na pole, do obory albo pomagały rodzicom przy najprostszych albo cięższych obowiązkach. Edukacja była często tylko pozornie dostępna. Szkoły były oddalone, brakowało nauczycieli, a nauczyciele, którzy przyjeżdżali, nie mieli wsparcia. Wielu uczniów opuszczało lekcje, bo na rodzinie ciążyły obowiązki pracy, a system tego nie kwestionował. Nie oczekiwano, że dzieci wyrosną na wykształconych ludzi. Miały być posłuszne, miały pomagać, miały trwać. Marzenia o studiach, pracy poza wsią były zbyt odległe. Nawet jeśli się pojawiały, szybko gasły pod ciężarem codziennych obowiązków. Brak perspektyw sprawiał, że wielu młodych ludzi zaczynało pić, palić, a nawet uciekać z domu. Ci, którzy zostali, stawali się kolejnym pokoleniem uwięzionych w beznadziei i braku własnego ja. W PGR-ach dzieci nie miały prawa marzyć. Miały przetrwać i to było ich jedyne zadanie. Przemoc w PGR-ach była cicha, ukryta i wszechobecna. Nikt nie mówił o niej głośno, ale jeśli już, to szybko gaszono każdą próbę rozmowy lub zgłoszenia. Pracownicy i ich rodziny byli narażani na upokorzenia ze strony kierownictwa, kolegów, a czasem także najbliższych. Fizyczne bicie było często sposobem na dyscyplinę. Upadek na ziemię po wymierzonej karze był codziennością, której nie dało się uniknąć. Przemoc psychiczna, wyzwiska, groźby, zastraszanie było również dotkliwe i trwało długo po zakończeniu dniówki. Ale oczywiście nie działo się to we wszystkich państwowych gospodarstwach rolnych oraz nie dotyczyło to wszystkich ludzi, którzy byli w PGR-ach. To, co opisuję, dotyczy konkretnego problemu, który mógł pojawiać się wtedy w państwowych gospodarstwach rolnych. Kobiety i dzieci szczególnie cierpiały w milczeniu. Zdarzało się, że przemoc domowa była zjawiskiem nagminnym, a pomocy nie było. W małej społeczności wszyscy wiedzieli, ale nikt nie reagował, bo strach, bo wstyd, bo brak alternatywy. Upokorzenie wiązało się z poczuciem bezsilności i brakiem nadziei. Ludzie często czuli się jak pionki w grze, którą toczył bezwzględny system. Ich godność była deptana każdego dnia za zamkniętymi drzwiami i w świetle reflektorów gospodarstwa. To, co działo się w PGR-ach, nie było tylko problemem jednostek. Było obrazem całego systemu, który niszczył człowieka od środka. Porozmawiajmy teraz o upadku i beznadziei. Likwidacja PGR-ów to dla wielu mieszkańców nie był początek nowego życia, lecz koniec wszystkiego, co znali. System, który przez lata ich upokarzał, dawał im przynajmniej pozór stabilności, pracę, mieszkanie, choć za cenę godności. Gdy państwowe gospodarstwa rolne zostały zamknięte, Zostali pozbawieni sami sobie. Nie było wsparcia, nie było planów na przyszłość. Miliony ludzi nagle straciło źródło dochodu i dachu nad głową. Nie potrafili odnaleźć się w nowej rzeczywistości wolnego rynku, gdzie liczyła się konkurencja, kapitał i umiejętności, których nigdy nie mieli szansy zdobyć. Bezrobotni, często bez wykształcenia i doświadczenia poza ciężką pracą na roli, stali się ofiarami marginalizacji. Ich społeczności rozsypały się jak domek z kart, a marzenia o lepszym życiu zostały pogrzebane pod ciężarem bezrobocia, biedy i rozpaczy. Wielu popadało w alkoholizm, depresję, samobójstwa. Dzieci wychowywały się w domkach bez perspektyw, powtarzając błędne koło biedy i beznadziei. Nikt nie chciał ich słuchać, nikt nie chciał ich wiedzieć. Likwidacja PGR-ów była symbolem upadku całego systemu, ale także upadku ludzi, których system też zniszczył. Ci, którzy przetrwali, zostali na zawsze na marginesie. Bez pomocy, bez nadziei, bez szans.